No, halo.
Halo.
Co tam? Halo. Halo.
Halo.
Co tam?
Siedzę w pierdlu i SWAT wjechał, kurwa, do banku.
W pierdlu czy w celi?
Znaczy w celi, no.
Trzeba odbicia?
Zobaczę, co mi grozi. Ale możliwe, że tak.
No to daję cenę w razie czego.
Mhm.
Dobra. No.
Tylko 100 miesięcy chcą mi wpierdolić.
O kurwa, dobra, organizuję odbicie. Przedłużaj.
I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna touch down, touch down. I ain't never gonna touch down. No, I ain't never gonna touch down.
Tu radiowóz pojechał. Czemu ten radiowóz jest tak z przodu, kurwa? Nie wiem, no to jest kurwa jakaś kpina, nie? Nie wiem.
Co jest? Kurwa.
<laughs> O kurwa, naszych! O nie, naszych wyjebałem! No dziwak kurwa niezniszczalny jak zwykle.
Na pewno go kurwa trafiłem.
Monsterek Małpa przesłał 3 złote. Kiedy jakiś drunk stream?
Nie wiem. Ty są do mnie wali? Nie. No nie wiem, kurwa mać. Czemu on jest kurwa nieśmiertelny? On do mnie został z 5 strzałów. No i chuj, tyle było z odbicia. Nie wiem, ale kurwa trafiłem go z 5 razy imo. I nie zdech. Jak to jest kurwa?
Ta, tak.
No źle to wyszło.
Dobry, słyszy pan?
Słucham.
Może pan już wyjść.
A. No to super. <laughs> Nie no, jak mogę wyjść, to sobie mogę wyjść.
Do widzenia.
A gdzie policja? The fuck? Co to się odpierdoliło?
Halo. No nie wiem, powiedział do mnie lekarz, żebym sobie poszedł, no to idę, kurwa.
Przykurwieni są ci policjanci. Nie wiem, zastrzelę ich zaraz na tym szpitalu. Żeby mi się przypomniało, kurwa, kto do nich strzelał przed chwilą.
No to dziwne w chuj, kurwa. Chuj tam i tak spierdalam za skim.
Okinara.
No na razie, trzymaj.
No przecież wygrali, kurwa, czemu nas nikują? Powinni opatrzyć najpierw policjantów, którzy dostali kulę, potem nas. Ci policjanci powinni nas zawinąć na... O Jezus Maria, kurwa. Nie wiem, czy oni streama oglądają i boją się mnie do więzienia wrzucić. Sorry, że auto naprawiłem z przyzwyczajenia. Bez sensu.
No i co z tego, że są nie, no, nieważne, kurwa, wygrali to wygrali.
Prosi o wpisanie hasła admina. Zapomniałem hasła admina. Próbuję. Hasło. Nope.jpg. Cholera, bo coś jest z serwerem. Zaraz wracam. 3 miesiące później ona wciąż nie ma Adobe Readera. Dzień drugi. Wkurzony koleś do mnie dzwoni. Pyta o coś w programie domowym. Nie mam pojęcia, co mówi. Pauza. Koleś czeka na odpowiedź. Przypominam sobie. IT Crowd. Próbował pan wyłączyć go i włączyć na nowo? Zresetować znaczy się. Moment. Zadziałało. Dzień trzeci. Laska ze sprzedaży przychodzi z laptopem. Jakiś problem. Kocica 9 na 10. Flirtuje ze mną. Mówi, że potrzebuje ściągnąć jakąś aktualizację. Jedyne co słyszę, to jej cycki. Jej laptop pachnie truskawkami. Ściągam Adobe Readera i oddaję jej laptopa. Dzień czwarty.
Nauczyłem się wyłączać serwery.
Ludzie zaczynają prosić o pomoc. Idę do serwerowni. Włączam serwery. Wychodzę zdezorientowany. Zaczynam instalować Adobe Readera.
Dobra, teraz.
W końcu ludzie zaczynają się drzeć. Strona nie działa!
Oglądamy.
Biorę się za to! Biegnę do serwerowni. Gram w Hotline Miami przez kilka godzin. Włączam serwery pod koniec dnia. Wychodzę z serwerowni, wycieram pot z czoła. Dałem radę. Ludzie chwalą mnie, mówią, że uratowałem firmę. Tak naprawdę to uratowałem swoją dziewczynę w Hotline Miami. Dzień piąty. Spotykam kocicę przy ekspresie do kawy. Zapytałem się, co u niej. Proste pytanie. Zaczyna opowiadać o problemach z jej komputerem. Nie widzi we mnie człowieka, widzi we mnie IT. Mówię, żeby podrzuciła do mnie laptopa. Robi to. Instaluje Adobe Readera. Resetuje komputer. Wszystko śmiga. Zanoszę go jej, poprawiam fryzurę, sprawdzam oddech. Zachowuję się, jakbym ją ocalił. Siedzi w swoim biurze, gada przez telefon. Ręką pokazuje, żebym położył laptopa na biurko. Robię to i trochę się ociągam. To wszystko, skarbie? Wychodzę. Słyszę, jak mówi.
Ach, to był tylko IT.
Tylko IT. Teraz tylko tym jestem. Dzień szósty. Cholernie się nudzę. Postanowiłem ściągnąć emulator Game Boya i pograć w Pokemony.
Filtry je blokują, więc je wyłączam.
Nie dodaję emulatora do listy, po prostu wyłączam filtry. Uruchomiłem stronę z emulatorem, ale muszę wyłączyć antywirusa. Używam konta admina, bo w końcu znam hasło. Włączyłem globalnie antywirusa na całym serwerze. Ściągnąłem emulator i Pokemony. Gram sobie. Koleś przychodzi do mojego biura. Chyba mamy wirusa. Złapię wszystkie! Do czasu, aż doszedłem do Misty. 4 osoby złapały wirusa. Dzień siódmy. Ten sam koleś, który darł się na mnie drugiego dnia, znowu się na mnie drze. Nie może się zalogować, a ja właśnie wychodziłem do domu. Wyłączył ruchom ponownie odzwoń. Idę do domu. Dzień ósmy. Koleś z siódmego dnia znowu dzwoni. Jest wkurwiony, mówi, że przez moją głupotę stracił klienta. Zdarza się, stary, ja przed chwilą przegrałem ze zespołem R.
O czym ty kurwa mówisz?
Klik. Dzień dziewiąty. Jedna z drukarek zużyła cały toner. Jakiś grubas każe mi go zmienić. To tylko toner, stary, nie umiesz go sam zmienić? Pracuję teraz nad jednym sporym problemem z serwerem.
Tak serio to ściągam Steama. To zajmie tylko sekundę. Boże, mam dużo do zrobienia, od tego ty jesteś. Wzdycham i idę to zrobić. Nie potrafię otworzyć pieprzonej drukarki, żeby dostać się do tonera. Zaczynam w nią walić jak w Zoolanderze. Mówię nieco opóźnionemu kolesiowi w biurze, że mam dla niego specjalną misję. Musi schować magiczne jajko w skrzyni Hewlett Packard. Wracam do sprawy z serwerem. Pół godziny później grubas wchodzi do biura. Coś ty kurwa zrobił z drukarką? Zmieniłem tusz. Zaczyna kręcić głową i coś mówi pod nosem. Idziemy do drukarki. Opóźniony koleś wcisnął kartridż w złą stronę i go zaklinował. Połowa wystaje. Drukarka nawet się nie zamknie. Są czarne ślady dłoni na całej drukarce. Czuję, że grubas mnie osądza, więc coś szybko wymyślam. Chyba jest coś nie tak z siecią. Drukarka nie działa przez miesiąc, zanim się skapnąłem, że mamy numer do kolesia z serwisu. Dzień 10. Muszę zamontować projektor w biurze do prezentacji. Nie mogę znaleźć kabla Thunderbolt HDMI, żeby go podpiąć, a nie chce mi się iść do sklepu. Nie mam nawet karty firmowej. Mówię kolesiowi, który potrzebuje projektora, że jest problem kompatybilności z MacBookiem. Może użyć Della kogoś innego.
Pliki z Maca nie działają na Dellu.
Wszyscy ci biznesmeni na mnie patrzą, jak losowo klikam i szybko ruszam myszką, wyglądając na profesjonalistę. Ściągam Adobe Readera, otwieram plik, działa. Dzięki, Jano, ocaliłeś mnie! Dzień 11. Nowy pracownik w firmie. Nikt mnie nie poinformował. Opieprzyli mnie za to, że nie przygotowałem komputera dla nowej osoby. Idę do magazynu zobaczyć, czy mamy tam coś. Jest kilka sztuk, ale jest jakiś naprawdę stary komputer z początku lat 90. Odpalam, działa. Ustawiam go dla nowego kolesia. Wszystko laguje. Odpalasz Adobe Readera? Masywny lag. Odsyłam komputer. Sorry, ale tylko to udało mi się załatwić bez wcześniejszego powiadomienia. Koleś ciągle prosi o pomoc. Jest beznadziejny. Po tygodniu odszedł z firmy, twierdząc, że nie może pracować w takich warunkach. Dzień 12. Czyjś komputer się spieprzył. Ustawiam. Przypominam sobie o profilach zapisywanych w wewnętrznej sieci. Idę do serwerowni. Patrzę się na serwer jak kompletny idiota, próbując się zorientować, jak to działa. Wracam i mówię kolesiowi, że nie mogę z tym nic zrobić. Ale mój projekt! Muszę go pokazać rządowi w piątek. Sorry stary, ale nic się nie da z tym zrobić. Gram sobie w The Sims Theme Park przez resztę dnia. Dzień 13. Przychodzę do pracy godzinę spóźniony. Całe biuro w chaosie. Upadek Rzymu.jpg. Jest tutaj! Odpalam komputer w swoim biurze. Sprawdzam maila. Dziesiątki mailów w stylu: coś jest nie tak z serwerem, nie mogę się zalogować. Wiesz, czemu strona nie działa? Serwer faktycznie nie działa. Adobe Reader mnie teraz nie ocali. Po prostu idź tam i zrób to samo, co zrobiłeś ostatnio. Wszyscy myślą, że to tak łatwo naprawić. Roztrzęsiony wchodzę do serwerowni, bo nie wiem, co mam zrobić. Ucinam sobie drzemkę przez cały dzień. Ludzie są wkurwieni, walą w drzwi do serwerowni. Terminy minięte. Wychodzę o 18:30. Menadżer widzi mnie na parkingu. Był na spotkaniu cały dzień. Nie wie, przez co przeszedłem. Wciąż tutaj? Podoba mi się twoje podejście. Dzień 14. Serwery dalej nie działają. Wszyscy wkurwieni. Idę na wczesny lunch.
Słyszę, jak ktoś w jadalni gada o kupnie nowego modemu do biura. Dzięki Bogu.rpg. Hej, sorry, że przeszkadzam, ale czy któryś z was jest IT? Zanim któryś z nich zareagował i pyta, jak śmie? Mówię, też jestem IT. Pokazuję im dłoń, którą poobdzierałem kablami w serwerowni. Obaj kiwają głową. Co byście zrobili, gdyby wasze serwery się całkowicie spieprzyły? Próbowałeś go zrestartować? Wracam i restartuję. Kurwa, działa. Dzień 15. Kocica chodzi po biurze podenerwowana. Wszystko ok?
Nie mogę się zalogować na maila. Możesz mi pomóc? Proszę.
Spoko. Biorę laptop, reinstaluję Office'a. Outlook znowu działa. Przeglądam maile, żeby upewnić się, że działają. Wysyłam testowego maila. Czytam tytuły i nowych maili. Rozwód. Oddaję laptopa. Wygląda na to, że działa.
Dzięki.
Wszystko ok? Cóż. Tak, wypłać mi się na ramieniu i się rozkręcimy.
Mysz się chyba zepsuła. Mogę dostać nową?
Dzień 16. Jeden z monitorów upośledzonego nie działa. Wyświetla się całkowicie na zielono. Na temat. Dałem mu drugi monitor, bo myślałem, że jak ktoś zasługuje na dwa, to właśnie ten biedak. Jedyne co robi, to przegląda tapety na MSN i używa jakiegoś programu FedExa. Jest miły, więc faktycznie próbuję mu to naprawić. Nic nie działa. To nie sterownik, to nie ustawienia, to chyba coś z samym monitorem. Cały czas ludzie do mnie przychodzą z prawdziwymi problemami. Zbywam ich mówiąc, zaraz będę. Po 2 godzinach koleś mówi, może wtyczka jest zepsuta. Zmieniłem kabel HDMI na nowy. Zadziałało. Oficjalnie jestem gorszy w swoim zawodzie niż opóźniony umysłowo koleś. Dzień 17. Miła staruszka narzeka, że jej się zepsuła klawiatura. Jest najstarszą osobą w biurze. Stara jak dinozaury. Mówię, że coś dla niej mam. Wracam do tyłu i odpakowuję nową klawiaturę dla programistów. Zanoszę ją jej.
Jesteś taki pomocny.
Sięgam do tyłu, żeby podpiąć nową klawiaturę. Podnoszę się i otrzepuję spodnie. Staruszka wygląda, jakby miała zawał. Patrzę na ekran. Czarny. Wstając, nacisnąłem przycisk power. Straciła 3 godziny pracy. 3 godziny, których nigdy nie odzyska. Dzień 18. Firmowe spotkanie. Przekroczyliśmy budżet. Było dużo wydatków. Straciliśmy dużo pieniędzy przez prawie cały ostatni miesiąc. Wylecę na zbity pysk. Budżet departamentu IT zostaje poruszony. Są tylko 2 departamenty, które nie przekroczyły budżetu. Dobra robota, Anon. Słyszałem o problemach z serwerem. Jesteś dobrym człowiekiem na dobrym miejscu. Pod koniec spotkania kobieta, około 45 lat, podchodzi pytać, czy naprawiam komputery poza firmą. Niezbyt.
Och, bo mam jedną cholerną rzecz, którą nie mogę naprawić. Nie mógłbyś wpaść i tego naprawić?
Gówno prawda, dla jaj mówię, dobra, spoko, daj adres i podjadę po pracy. Nie wiem, czy będzie seks. Kupuję gumki. Nie jest taka ładna, 60 góra. Nie będę kłamał, mocno średnia. Podjeżdżam do jej domu. Dzwonię do drzwi, staram się wyglądać słodko. Mąż otwiera drzwi, pokazuje mi komputer. Instaluję najnowszego Adobe Readera. Zarabiam 20 cebulionów. Jadę do domu. Dzień 19. Jakiś koleś zepsuł program, więc muszę ustawić wszystko na nowo. Sprawdzam ustawienia. Po 2 godzinach.
Zepsułeś mój komputer! Chcę, żebyś naprawił mój cholerny komputer! Ma być tak jak było, nie wiem co zrobiłeś, ale coś jest nie tak, mój USB bzyczy!
What the fuck, nie zrobiłem nic z kompem. Tylko sprawdziłem program, który odpalasz 20 razy dziennie. Wkurwiony wracam do serwerowni i gram w Thomas Was Alone. Pukanie do drzwi, to ten koleś.
Hej, dzięki za naprawienie tego.
Czego?
Mojego USB.
Nic nie zrobiłem.
A,
To spoko. Dzień 20. Spędziłem cały dzień sprzątając serwerownię. Wygląda całkiem nieźle. Odpiąłem kable sieciowe, żeby je oznaczyć kolorami. Ludzie tracą swoje projekty. Losowo są walani z serwera. Mówię, że są problemy z ISP. Staram się mówić ISP, bo nauczyłem się, że jak używam skrótów, to brzmi, jakbym wiedział, o czym mówię. Pod koniec dnia serwerownia wygląda wręcz ślicznie. Niestety nie oznaczyłem nic. Niektórzy ludzie nie są podpięci. Mówię im, że ISP naprawi to ASAP i wracam do domu. Dzień 21. Teraz jak serwerownia jest uporządkowana, podpinam testowe jednostki. 8 komputerów podpiętych do jednej sieci. Próbuję połączyć monitory ze sobą. Jak to czasami na forach można zobaczyć. To są stare monitory, nie mogę tego zrobić. Wpadłem na pomysł użycia tych komputerów do kopania bitcoinów. Ustawiłem wszystko do południa. Po lunchu zaczynam kopalnię. Okropnie powoli, ale zaczynam. Ludzie narzekają na lagi serwera. Obwiniam olimpiadę za lagi. Mówię, że całe biuro musi je streamować. Banuję olimpiadę na filtrze systemowym. Biuro jest podzielone. Widzę ten podział na swoim mailu. Ludzie wkurwieni, że nie mogą oglądać igrzysk. I pozostali, którzy twierdzą, że praca to nie zabawa. Oficjalnie zyskałem władzę w firmie. Ludzie wiedzą, kto tu rządzi. To jest ten koleś, którego ta firma potrzebowała. Dzień 22. Dzień urodzin. Całe biuro świętuje urodziny ludzi w danym miejscu. Biorę ciasto. Podpinam Nintendo 64 w jednym z biur. Wyzywam ludzi na partyjkę w GoldenEye. Mówię, hej, mam 5 minut przerwy na ciasto. Zagramy partyjkę? Skopałem im wszystkim dupy. Zdałem sobie sprawę, że cały dzień nie robiłem nic poza graniem i jedzeniem ciasta. Nikt nie zauważył. Dzień 23. Kocica dzwoni z trasy. Ma problemy dostać się do jednej z ważniejszych aplikacji dla klienta na jej iPadzie. Mówi nazwę tej apki. Nie mam pojęcia, co to jest. Staram się brzmieć, jakbym rozumiał wszystko. Pytam, czy używa Wi-Fi czy 3G.
Jak to sprawdzam?
Nieważne, czekaj, sprawdzę nasz główny system. Googluję apkę, ale nic się nie pojawia. Pytam kogoś ze sprzedaży.
Och, to tylko infografika z naszej strony.
Mówię kocicy, że musi się wrócić do biura, bo muszę jej wgrać zmiany do iPada. Jedzie 2 godziny do pracy tylko, żeby mógł otworzyć Safari i dodać zakładkę do strony głównej. Dzień 24. 45-latka wygadała się, że robię też poza pracą. Teraz idioci proszą o naprawę ich komputerów w domu, telefonów komórkowych, wszystko co techniczne. Mówię, że mogę to zrobić tylko po pracy. $20 za małe rzeczy, $50 za duże. Większość to proste naprawy. Aktualizowanie Windowsa albo Adobe Readera wszystko naprawia. Ale wtedy trafia mi się on, laptop z piekła rodem.
<laughs> Ten kciuk.
Gruby Indianin daje mi swojego lapka. W plastikowej reklamówce, nie torbie na laptopa, reklamówce. Co z nim nie tak? Ty mi powiedz, geniuszu. Odpalam komputer, prosi o przywracanie systemu. Klikam Enter. Naprawia to, ale prosi o uruchomienie Hacked Disk. Wydaje mi się, że to coś z napędem CD. Otwieram napęd. Jest tam gruba warstwa okruchów. Przechylam laptop na bok. Pieprzone okruchy wysypują się z laptopa. Resetuję laptopa. Wczytuję bez problemu. Okazuje się, że koleś używał CD w swoim laptopie jako podkładki pod kanapki. Pieprzone laptopy. Dzień 25. Mimo że jestem gówniany w sprawach IT, jeden koleś myśli, że skoro jestem IT, wiem dużo o technologii. Pyta się mnie, jaka jest moja ulubiona przeglądarka. Google Ultron.
Jest taka jak Chrome?
Tak, ale lepsza. NASA jej używa. Super, mógłbyś mi ją ściągnąć?
Spoko. Dosłownie zaczynam ruszać myszą w tej i we w te tak szybko, że nie widać kursora. Ctrl Alt Delete do menedżera zadań. Proszę, zrobione, wygląda jak Chrome, ale to jest Ultron. Nikt inny nie zobaczy różnicy. To dzisiaj myśli, że pracuje na Google Ultron. Dzień 26. Jakaś kobieta mnie woła. Cholera. Prosi mnie o podłączenie nowej drukarki. Wstaję ze swojego krzesła i pozwala mi usiąść. Zapomniałem, jak dodać sieciowe drukarki. Z koleżanką stoją za mną i obserwują ekran.
Czy to będzie trwało długo?
Udaję zmyślonego, patrzę w ekran z dłonią na skroni.
Anon, mamy deadline, który się zbliża.
Co do? Obie kobiety wyglądają na zaniepokojone. Na tym komputerze jest wirus! I wybiegłem, wyglądając na wkurwionego. Dzień 27. Nauczyłem się używać narzędzia do zdalnego sterowania, które używa całe biuro. Postanowiłem pomęczyć tą miłą staruszkę z wcześniej. Losowo ruszam myszą przez kilka godzin. Ona męczy się z podstawowymi rzeczami. Przyszła do mnie po nową myszkę. Pomagam jej, podpinam ją i wracam. Mysz się znowu rusza. Uruchamia Worda. Zaczynam pisać. Cześć, kropka. Brak odpowiedzi. Cześć, kropka. Cześć, kto to? Śmierć. Dzień 28. Jakiś koleś prosi mnie o wypalenie mu prezentacji na płytkę DVD. Kurwa mać, nie wiem, jak to zrobić. Wypalam płytę. Maszeruję do jego biura, dumnie trzymając płytę wysoko w powietrzu. Jakaś kobieta próbuje mnie zatrzymać.
Hej, mógłbyś?
Nie teraz ważna sprawa IT, którą muszę się zająć. Daję kolesiowi jego wypaloną płytę. To może być pierwsza rzecz tutaj, którą zrobiłem poprawnie. Łza się wokół kręci. Taki dumny z siebie, że tak daleko zaszedłem. Jestem prawdziwym IT. 5 minut później koleś do mnie dzwoni.
Hej, cóż, na płycie nic nie ma.
Dzień 29. Dałem nowej kobiecie w firmie laptopa. Nic nie jest ustawione. Zapomniałem, jak podpiąć Outlooka. Spoko, zrobiła to sama. Super. Pyta mnie, czy mogę wpisać dane admina, żeby mogła ściągać jakieś narzędzie do mediów. Pewnie. Zjebałem hasło 3 razy, mnie zablokowało. Muszę odblokować komputer z mojego peceta. Nie wiem, jak to zrobić, ale muszę wrócić do jej biura, bo zostawiłem tam swojego Gameboya. Zaczyna zagadywać.
Gdzie się uczyłeś, że skończyłeś tu jako IT?
Zaczyna coś podejrzewać. Próbuję się jeszcze raz zalogować. Dalej jest zablokowane. Chyba to rozszerzenie Hootsuite jest zawirusowane. Nie chcę tego gówna w swojej sieci. Dzień 30. Dzisiaj wszystko zaczęło się pieprzyć. Jeśli pamiętacie, ustawiłem maszynę do miningu bitcoina w serwerowni. Używało prawie cały przesył. Sieć ledwo działała. A teraz przez moje zrzucanie wszystkiego na wirusy i ogólne lenistwo ludzie zaczęli plotkować, że firma jest atakowana przez grupę hakerską. Po lunchu szefostwo zaciągnęło mnie do biura na spotkanie. Jak wiesz, mieliśmy ostatnio spore problemy z naszą siecią. Jestem w dupie. Od powolnego transferu danych po wirusy. Bardzo głęboko w dupie. Chcemy, żebyś zaczął śledztwo i dowiedział się, kto to robi i dlaczego. Rofl. Jestem pieprzonym gliniarzem, którego zadaniem jest znaleźć pieprzonego gliniarza. Jestem pieprzonym prawem. Dzień 31. Mówię ludziom, że robię kalibrację serwera. To coś jakby pobieranie odcisków palców. Nie ma mądrzejszego ode mnie. Pokazałem jednemu facetowi w średnim wieku z brodą, jak używać aplikacji. Wrzucam mu ją do ulubionych i na pasku skrótów. Patrzę na jego ulubione. Matula z dużymi cyckami. Piżamowe dziwko party. Meksykanka w autobusie. Przejeżdżam nad każdym z nich kursorem myszy, czytając bezdźwięcznie ich tytuły. Facet zaczyna się denerwować. Prosi, żebym nie powiedział nikomu. Czemu nie?
Kupię ci lunch.
Dostałem 10 nuggetsów z kurcza. Dzień 32.
Z jakiegoś dziwnego powodu całe biuro musi przepisywać captcha zawsze, gdy coś goglują. Koleś od Google Ultrona pyta, czy ma to coś wspólnego z wirusem i czy powinien tworzyć kopię zapasową danych. Po pierwsze, zawsze twórz kopie zapasowe. Po drugie, to tylko zabezpieczenie, które założyłem. Roboty się tu czają. Znowu kiwa głową, jakby moje słowo było prawem. Dzień 33. Koleś od Ultrona wygadał się o Google Ultron. Teraz każdy w biurze chce, żeby mu go zainstalował. Kilka osób, które wiedziały nieco więcej, pyta, co to do cholery Google Ultron. Zbywam ich środkowym palcem. Spędzam cały dzień instalując nieistniejący program na komputerach. Dosłownie spędziłem 3-4 godziny udając, że to jest program, którego używa NASA. Jakaś dziewczyna pyta, czy to jest legalne. Jesteś policjantką? Podała mnie do HR za zachowanie bliskie karnemu. Już wyjaśniłem kolesiowi w HR, co to Google Ultron. HR myśli, że to jest prawdziwe. HR myśli, że NASA tego używa. HR mówi lasce, żeby mi nie przeszkadzała w sprawach technologii. Nie zna się na tym tak jak ja. Dzień 34. Cały dzień grałem w Portala 2. Nie było ani słowa skargi, ani jednego update'a do Raidera czy Flasha przez cały dzień. Coś jest nie tak. Sprawdzam, co się dzieje. Wszyscy pracują bez przerwy. Pytam jakiegoś kolesia, jakiego komputer działa. Świetnie, odkąd ściągnąłeś mi Google Ultron, mój komputer wręcz śmiga. What the fuck? Szybkie wyszukiwanie na temat Chroma. Okazuje się, że automatycznie ściąga najnowsze oprogramowanie Adobe. Oh my fucking god. Bez pieprzonego Adobe Readera nie mam pieprzonej pracy. Wysyłam masowego maila. Uwaga, nie otwierajcie Google Ultron. Został zhakowany. Resztę dnia wywalałem Ultrona i ustawiałem Internet Explorer jako domyślną przeglądarkę. Dzień 35. Ludzie zaczynają się denerwować tym całym wirusem. Zastanawiałem się, dlaczego jeszcze tego nie rozwiązałem. Niektórzy nawet wierzą, że to nie jest żadna grupa hakerska, jak mówiłem. To nie są amatorzy, to są profesjonaliści. Dlatego muszę update'ować waszego antywirusa, żeby ludzi nieco przestraszyć, pokroju uruchomiłem komputer jednej z osób na chorobowym, ustawiony mniej więcej pośrodku jednej z większych sal. Głośniki na maksa. Puszczam Jitterbug Łama co 3 sekundy przez cały dzień. W końcu ludzie przychodzą do mojego biura, informując mnie o tym. Kiwam głową. To gorzej niż myślałem.
Co? Co takiego?
To gang Jitterbug, jedna z najlepszych grup hakerskich.
Nigdy o nich nie słyszałem.
To dlatego są najlepsi. Dzień 36. Sprawdzam wiadomości. Policja dzwoniła. Kurwa! Jako że jestem IT, muszą ze mną porozmawiać na temat ostatnich ataków hakerskich w naszej firmie. Usuwam wiadomości. Kocica przychodzi do mnie do biura. Pyta, czy mógłbym jej ustawić pulpit tak, żeby tapeta zmieniała się co kilka minut. Spoko. Idę z nią do biura. Mówi mi, że bierze rozwód. Och. Mówi, że zaczyna znowu chodzić na randki. I to jest trochę dziwne. Pieprzyć to. Może pójdziemy na piwo kiedyś po pracy? Śmieję się. Co? To znaczy, czemu nie? Żartujesz, prawda? Jesteś IT. <laughs> Oczy mi zaczynają zawić, jak wpatruję się w powiadomienie o nowym update'cie Adobe Readera. Po prostu to ściąg. Dzień 37. Czuję się gównianie. Kocica powiedziała koleżankom z działu sprzedaży, że próbowałem ją zaprosić na randkę. Wszyscy się śmieją za moimi plecami. Słyszę jej szepty.
Hej,
Mam ochotę otworzyć komputer i skoczyć wiatrak na procesorze. Koleś z działu ze sprzedaży, który zawsze dzwoni. Tak, ten. Przychodzi do mnie do biura. Mój laptop nie działa. Idę z nim do jego biura. Naciskam przycisk power, żeby zresetować. Nie mówię nic, tylko odchodzę.
Jeśli to wszystko, co tu robisz, po co nam tu jesteś?
Odwracam się. Co?
Jeśli wszystko, co tu robisz, to resetowanie komputerów, to za co ci płacą? Sam mogę zresetować swój cholerny komputer.
Uśmiecham się. Naprawiałeś tu kiedyś serwer? Wiesz, jak ciężko jest go potem ustawić, żeby działał? Pamiętasz, jak nie działał przez ponad dzień? Kręci głową. Tak myślałem. Oczywiście tylko go zresetowałem, lol. Dzień 38. Dalej czuję się gównianie po tym, jak kocica dała mi kosza. Postanowiłem blokować jedną większą stronę co godzinę. Czułem się jak Joker. Najpierw YouTube, potem eBay, potem Reddit. Słyszę ludzi narzekających na moją notkę odnośnie filtrowania stron. To jest moje miejsce pracy, a nie zabawy. Jakaś kobieta wbiega mi do biura.
Okej, to nie jest zabawne, to poważna sprawa. Why so serious? Musisz odblokować eBaya.
Lol, serio? Mam aukcję, która kończy się za 5 minut. Dałem eBaya na listę dostępnych stron, ale było już za późno. Przegrała aukcję pokrowiec na telefon. Dzień 39. Śledczy przychodzi do biura. Szefostwo martwiło się, że mamy za dużo do stracenia i chcieli profesjonalistę. Jestem w dupie. Pokazuję mu całe biuro. Pyta się, gdzie leży serwerownia. A to Karol. Jest buntowniczką. Co nie, Karol? Robię wszystko, co mogę, by odciągnąć nieuniknione. Idziemy do serwerowni. Mówi, że podoba mu się, jak kable są ładnie poukładane. Myślę nad podniesieniem monitora, rozbiciem mu głowy ucieczką do Meksyku. Nie mogę tego zrobić, nie jestem potworem. Jestem IT. Koleś sprawdza serwer. Pyta się o dane do logowania. Przesrane, daję mu hasło, loguje się. Otwiera Internet Explorer. Spogląda na mnie przez ramię. Nie musisz tu być. Zostanę. Muszę tu być, kiedy to się stanie. Dosłownie zaczyna poruszać myszą w losowych miejscach i klika w różne miejsca na ekranie. Wiem, bo okienko Home Depot wyskoczyło. Zaczyna coś mówić pod nosem. Wpisuje Adobe Reader w goglach. Ściąga, rusza kursorem jeszcze trochę. W końcu mówi: pieprzeni hakerzy, co nie? Jesteśmy braćmi. On i ja, bracia IT. Dzień 40. Obudziłem się i zdałem sobie sprawę, jakie mam szczęście, że nie jestem zwolniony albo gorzej. Widzę z parkingu, jak kocica wchodzi do biura. Pyta się mnie, co słychać. Myślę, że w końcu pokonaliśmy gang Jitterbug.
Nie, mam na myśli poza pracą.
Patrzę na nią dziwnie i uśmiecham się. Ach, wiesz jak to jest. Poprawia włosy i śmieje się. Co do cholery.
Super, mam problem z jednym plikiem. Możesz go dla mnie otworzyć, skarbie?
Okej, spoko. Idziemy do jej biura. Cały czas flirtuję. Klikam na link do pliku PDF. Nie otwiera się. Zaczynam ściągać Adobe Readera. W międzyczasie pytam się jej, jaki ma plan na weekend.
Jadę z takim jednym facetem na weekend w góry. Odpocząć trochę.
Zatrzymuję ściąganie na 80%. Wychodzę. Jestem IT. Dzień 41. Ta niezła laska ćwicząca jogę przychodzi do mnie do biura. Jej klawiatura pisze po francusku. Jestem za bardzo zajęty Happy Beardem, żeby mnie to obchodziło.
Więc pomożesz mi?
Jeśli będę miał chwilę czasu, teraz jestem zawalony robotą.
Kiedyś cię rozszarpię.
Zabiera swój cudowny tyłeczek z mojego biura. Śliczna dziewczyna, a ja mam to w dupie. Chcę, żeby ten dzień się skończył. Nienawidzę tej pieprzonej roboty. Wszystko, co robię, dostaję opieprz. I ściągam Adobe Readera. Nawet nie mogę sobie poprawić humoru grami. Tata wchodzi. Widzi, że wyglądam niewyraźnie. Zabiera mnie na lunch. Klepie po ramieniu.
Jestem z ciebie dumny, synu.
Firma jest w rozsypce.
Ja wciąż jestem głównym specem od ściągania Adobe Readera, ale nie zamieniłbym nic z tego za jego kolejne słowa.
Kocham cię, synu.
Dzięki wam wszystkim, dzięki tato za pracę. Nie zapomnijcie update'ować swojego Adobe Readera.
Ja pierdolę, jaki mózgogniot, chłopie.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, wylatuje mi to z ust. Leci dym, leci ruch.